Halo, ale witam was bardzo serdecznie. Na samym starcie chciałbym was zachęcić do naciśnięcia tego czerwonego guzika i kliknięcia w dzwoneczek, żeby być na bieżąco z filmami. Dziękuję wszystkim i zapraszam do oglądania.
Mm.
Halo, halo, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcineczku z Hurtworlda. Ze mną jest Oliwia.
Dzień dobry, witamy w kolejnym odcinku y, Goło i Wesoło.
Tak, oj, wesoło, Hurtworld V jeden oczywiście. Yy, więc co ja się buduję, tak? Budujemy bazę, bo miałem budować, więc yy, co? Buduję, nie? Coś takiego wybudujemy.
Zrobiłeś te strzały?
Yy, nie, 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 zapomniałem. To tam ten, rzucić się materiały na strzały?
Mhm. Mm.
Yy, masz? Tutaj sobie zrób.
Tak, tu nic nie ma.
Ci rzuciłem na ziemi, masz.
Mhm.
Czekaj. Ci trochę przerzucę je. Bo, o, żebym ja nie przeznaczył ich czasami. Tak. Tak, tak, zrobimy. Coś takiego. Piękna baza będzie. Pięknie.
<clears throat> Wytworzyłam nam po koszulce i spodniach.
I dobrze, pięknie.
Przynajmniej z gołą dupą nie będziesz łazić.
Tak, się przyda to, bo <laughs> będzie nam zimno później. A my dzisiaj w Hurtworldzie budujemy. Nie to miałeś majster wybudować. To. Tak.
E, Na ziemi leżą twoje lumpy jak coś.
Dobra, zaraz przyjdę podnieść.
E, I w stole masz strzały.
Dobra, idę. Idę po te strzały. Na zdrowie, Oliwia.
Dziękuję.
Dobra, ja wezmę sobie tylko te materiały. Workbench już zbudujemy w domu.
Ach, ach, jak ładne. Ach, ach, ach. Ale się postarałeś. No.
Piękne, nie?
<laughs> Ale drzwi przed, drzwi mi przed mordą nie musisz zamykać.
Kurwa.
Ej, spodnie też tam były, poszukaj.
E, totem masz? Gdzie spodnie? A faktycznie leżą. Jeansy. Dobra, i nie jesteśmy już gołodupcami. Tylko jesteśmy mistrzami. Tak. A ja sobie jeszcze zabuduję tutaj ten workbench. Znaczy ten totem nasz. Dobra. Ustaw sobie set home, Oliwia.
Znowu będę mieć ten problem.
A to sobie ustaw tutaj, gdzie totem. Najlepiej. Gdzie totem najlepiej? Najlepiej tam. Wiecie, że my sobie zrobimy trochę więcej par drzwi, widzowie, żeby nam nie weszli do bazy. No coś takiego.
Czemu stoisz na stole? Czemu tańczysz?
Kurde, pipa.
Co ty zrobiłeś?
Nie tak chciałem zrobić. Nie w tym miejscu nie mogę. Nie no, jest elegancko, nie?
Aha.
To, to...
W ogóle jaki ten narożnik stawiłeś.
Tak.
Ach, ach.
Najlepszy. Mamy wszystko, co chcemy. Skrzyneczki jeszcze. Te dziki dostałem takie strzały, że jeszcze przy... one umieją żyć. Dawno już powinien zdechnąć.
Masz coś ciekawego?
O kurwa, yy, nic.
Pokaż, co masz.
<laughs> Nic nie mam.
Jak uciekniesz, jak będziesz uciekał, to cię zarżnę.
Tak mnie zabijesz, więc chuj.
Chyba mać!
Nie zabiję cię.
Świnie mnie
Masz żelazo?
Wiesz co ja mam?
atakują.
Wiesz co ja mam?
Maria. A wiesz co ja mam?
Cię nogi jak sra.
Jedzenie.
Nagrobek.
<laughs> A masz żelazo?
Co? Żelazo? W domu zostawiłem.
I z powrotem tam iść.
O.
A.
Nie ściemniasz?
Wy to już macie dużo, fuj.
Dużo czego.
Cicho, bo mnie typy chciały zabić. <laughs> Dobra, kurwa, nie zginąłem. Myślałem, że mnie zabiją, że znowu chujami. A jednak nie byli, widzicie?
Ogółem to byłam przed chwilą na misji samobójczej.
<laughs>
Spoiler? Nie żyłam. No cze.
Znaczy, idę, idę do góry, bo tam są dwóch typa z pompami, więc wiesz.
A, no to w sumie to niepotrzebnie idę po tą, tą skrzynkę, tak. I tak tam nic nie miałam.
Idę się, idę się odłożyć, znaczy idę zrobić skrzyneczki, bo... Bo to trochę przypał, co ja teraz tu mam.
Chyba jak tu przyjdą i cię widzieli.
Ta, widzieli mnie.
Znaczy, widzieli, że tu biegniesz.
Mogą przyjść. Po, popizgam ich wszystkich.
No tak, tak, no, no. Mhm.
Ja bym ich spizgałbym ich, ale nie miałem po prostu strzału.
Mhm.
W ogóle masz naboje do pompy?
Co?
Masz załadowaną pompę?
Mamo, co?
A, no i tak się pytam. <laughs> Dobra, chodź, idziemy w pizdu, bo mi zimno.
Mogę zaraz nie mieć liny.
<laughs> To ja wiem.
Gdzie ty jesteś? Który to ty? Nie rozpoznaję was.
Za tobą. Za tobą.
Gdzie?
Za tobą. Oliwio.
No mówisz za mną, to się obróciła mnie.
No to właśnie, to tu jestem. Mi jest zimno tam, Oliwio, trzeba iść te ciuchy.
Pokój. To niezły pokój.
Trzeba iść te ciuchy, a już cię chcieli spizgać, żebyś była tak spizgana, że... Jakbym nie podeszedł, nie powiedział pokój wam ludzie, nie, to dętka była.
No, ja mam ogółem pół
Jest.
Raz marznę i to tak ostro.
No dobra, to idziemy do domu.
O nie, dzik! Nie, czekaj, to jest tu? Tu, nie?
Tak.
Nie, bo myślałam, że chcesz z nimi walczyć, więc po prostu postanowiłam,
Kurwa, na razie ginąłem, wiesz, z tego, yy, z zimna, więc nie ryzykowałem.
stwierdziłam, stwierdziłam, że w sumie trzeba ci pomóc, trzeba cię jakoś eskortować z tyłu, a później zaczął mi pizgać od tych pleców, nie? I takie kurwa, co jest?
O, orange mam. Mam owrąga. Overang.
O R R Wong. Mamy owrąga.
Naprawdę wystarczy powiedzieć pokój i to wszystko? To starczy?
Zależy jakie są Polacy, bo są Polacy śmiecie i Polacy fajni.
To byli ci fajni, czy nie?
Tak, tam są Polacy śmiecie.
To byli też śmiecie. Na przykład te dzieci, co się na czasie kłóciły.
To? No to tam śmiecie.
I śmianko w nich.
My potrzebujemy takie coś jak wyposażenie i mamy najgorsze gówno, jakie mogliśmy mieć. Czyli my potrzebujemy brown sneakers, wear, wear, wear. dwadzieścia pięć, mamy trzydzieści.
No właśnie, ktoś ten, ktoś z widzów pisał, że chciał pozagrać, nie? Bo pytali się pięćset razy na jakim serwie i czy można zagrać.
Ta, no właśnie mogą wbijać jak nas...
Skontaktowałeś się z jakimkolwiek z nich?
Nie, bo nic nie napisali, nie odpisali.
Aha, okej.
No czekam. Jak chcą, to niech piszą na tym, na... Mnie zaproszą na Steamie, na razie żadnych Steamowych zaproszeń nie dostałem, więc... To nie jest wcale aż tak dużo, Oliwia.
Czemu balkon zrobiłeś? A, to jest ta strona, okej.
Dobra. Nie masz tam nigdzie owrągów?
Mam.
Owrąg... Masz owrąga?
Mam. Na nasionka mam.
A, nasio... O, to chodź, ale zajebiście. Guten fucking Morgen. Bliet. Jest zajebista. Pamiętajcie widzowie, taką zajebistą bazę zrobimy w tych odcinkach. Nagrywamy odcinki za odcinkiem, ale będzie zajebista baza. Wskakuj tu szybko.
Ogródek.
Tak, kurwa, co ty sobie myślałeś, że tak nie... Że my tu będziemy biednie mieszkać? Ogródek każdy może mieć. Nawet biedak.
No, zejdź mi z... O dobra, muszę...
Czekaj, bo buduję. Do końca wybuduję.
Kwiatki normalnie posadzone.
Kurwa, co ty sobie to patrz to, co ja teraz zrobię, tu widzowie. Będziecie mieli mokro.
I też taki jeden na środek.
Będziecie mieli mokro, widzowie.
Na środku powiedziałam...
Zrobimy coś pięknego na koniec odcinka, widzowie. Na koniec odcinka zrobimy coś pięknego.
Ślicznie. Zamknąłeś mnie w klatce. Dziękuję.
No możesz sobie wyjść tutaj, zajebiście, normalnie. Na koniec odcinka, widzowie, my sobie zrobimy coś takiego. Ja sobie idę na balkon. Znaczy na przedpokój. Ominę ten krz- krzaczory. Fajnie, że przeskoczyłem to, co chciałem.
Kurwa, co ja klikam? Bez sensu klikam rzeczy.
O, ranek. Gdzie jesteś?
Aaaa.
Gdzie się posiadło?
Oliwio! Weź trochę kamienia.
Gdzie jesteś? Kamień ci przynieść, tak.
Tak, troszeczkę kamienia poprosiłbym.
Może być krzemień. Nie posiadamy takiego czegoś jak kamień. A nie, czekaj, może
Nie, musisz się nazbierać.
wapień, to też nie.
Dobra, czekaj, to bez, kam bez kamienia to dokończę, Oliwia.
Kto by widział, żeby...
Bez kamienia.
Kto by widział, żeby kobietę po kamienie wysyłać.
Pracuj jak masz. Nie narzekaj. <laughs>
Tak, bo kobiety powinny... Powinny, tak.
Tak. W Hurtworldzie nie ma nic równo uprawnienia.
Weszłam tu.
Kurwa, spadłem! A w piździet, bliet.
Zauważyłam.
Bez sensu, muszę od nowa biec. Odcinek się przedłuży, a zaraz trzeba kończyć, bo już jest...
Nie! Weź zalep te dziury, bo ja też spadłam.
Tak, zaraz to zrobię. dwudziesta trzecia minuta już odcinka. Rozumiesz to, Oliwio?
Tak, przytniesz, mam nadzieję. Jakoś ładnie obrobisz.
Tak, przytnę, przytnę.
Tak! Tak, wstawisz w surowej wersji tak jak teraz jest.
Nie no. Co ja tu kurwa odpierdalam?
Nie, spadasz, bo jest dziurawy sufit.
Nie denerwuj się. Opanuj nerwy. Oliwio, opanuj nerwy. Opanuj nerwy.
Dobra, idę sprawdzić tą pomarańczkę. Zdenerwowałeś mnie.
Czemu?
Nie wiem, bo nie chcesz mi pokazać, powiedzieć.
No patrz, co ja robię. Nie, nie widać już, co robię?
Zeszłam z góry. Poszłam szukać owocków.
Takie rzeczy.
Fuck, to się połamał, haha, iks de. Owocki. Joink.
Ja ci za chwilę tepnę się do ciebie, Oliwio. Bo ja tu nie wyjdę stąd. Nie będę rozwalał rzeczy. Zaraz do ciebie tepnę.
No co jest? Ma... Boska maturo, nie wytrzymam, Oliwia, nie wytrzymam.
Zrobiłeś.
Brakło mi materiałów, no. No, drewna mi zabrakło.
No po prostu nie wziąłeś całego ekwipunku.
No, wziąłem dużo tego drewna, a mi zabrakło jeszcze.
Ach, ach, ale ładny domek.
Ach, ach, jak my dobrze jesteśmy w tej grze. W tego Hurtworlda my dobrze jesteśmy.
Nie wiedziałam, że można zrobić takie coś.
No widziałaś? A mówiłaś, że nie ma tutaj dużo rzeczy, a jednak się zdziwiłaś, nie?
Nie, po prostu myślałam, że jesteś kompletnym idiotą i nie potrafisz nic zbudować, ale jednak okazało się, że te sześć lat w grze czegoś się nauczyłeś.
Tak. I wybudowałem piękną rzecz.
A nie tylko takie klocki. Dosłownie klocki.
Teraz wybudowałem piękną rzecz.
Taka szara kupa na środku pola.
No zobacz to, jak to wygląda. Zobacz, jak to wygląda, kurde, no elegancko, no, no i, i można zakończyć odcineczek, nie?
I te roślinki będą tam rosnąć? Ja ci ten, dam ci jeszcze trochę tych roślinek do środka.
Tak. Mamy własne pole, mamy własne pole. Więc co, Oliwia? Zakończymy odcineczek w tym odcinku. Yy, wybudowali bazę. Teraz sobie pogadali, nie? No i jest paczko, nie?
Roślinki urosły.
Więc co, roślinki urosły, więc musicie zostawić subika. Musicie zostawić łapkę w górę, bo Oliwia zasiała subi subiki, chciałem powiedzieć. To są subiki. Musicie zostawić, tu macie dziesięć, dwadzieścia, trzydzieści, czterdzieści pięć, sześćdziesiąt, siedemdziesiąt subików musicie zostawić. Bo liczmy po dziesięć, nie po jednym. <laughs> To zostawcie łapkę w górę.
Mogę je zerwać?
Możesz. Zostawcie łapkę w górę, subika.
A, niedojrzałe są, okej.
A jeszcze tak. Komentarze napiszcie. I do następnego odcineczka z Oliwią. To pa pa.
Bajo jajo.